Siemanko widzowie, wychodzimy szybko i lecimy na usługę. To kosić. Dobra, bizon zapalony. Bo to sąsiad był przed chwilą i mówi, że mu wykosił pole tylko jedno. U siebie będę później kosił, więc bo jeszcze nie doszło do końca. Dlatego najpierw do niego pojadę skosić i tyle. Nie? Lecimy. No, szybka akcja musi być, bo to żniwa. Jak najwięcej trzeba pokosić na tych usługach. Kurczę. Tam mówi, że będzie stał ciągnik, więc nie będę musiał swoim odwozić. No ale co to by robota. Ale go nie będzie. Niestety. No ale co, lecimy. Dobra. Dwójka. I lecimy. Światła działają. No, bizon ładnie wymalowany, wyczyszczony. No, przygotowany dobrze. Tylko nie jestem pewien tego, nie? No i się wyrobiło. Trzeba będzie wyciąć znów i naspawać. Jak zawsze. Dobra, nikt nie jedzie. Lusterka źle ustawiłem, ale dobra. Tu żeby pootwierać. Dobra. Pytanie, czy jedzie coś za nami? Ajej, zobacz, nic nie widać. O panie. <laughs> Panie Boże. Co to się stało? Dobra. Chyba zjadę tu, bo to nie wiem, czy ktoś jedzie, czy nie.
No. Jeden. O. Dobra, jedziemy. To wcześnie rano rosy raczej nie będzie, bo było ciepło, jest ciepło. Wczoraj było gorąco, dziś też. Dobra, mam nadzieję, że nic nie wyprzedzę. Kurczę, cała widoczność w tym bizonie. I napiszcie w komentarzach, ile od hektara brać. Ja tak myślę, że nie wiem, 600. 600 od hektara chyba dobra cena. Za godzinę by 500 może. Albo też 600 za godzinę. Zależy, jak szybko tam będę mógł jeździć. Światła wyłączę, bo akumulatory siadają. Nawet nie podświetlają się. Coś musiało. Szczury przegryzły. 100%. Dobra, lecimy, lecimy. Tu gdzie... A, widać już ciągnik. Tam w oddali. W miarę ustawiłem, ale jeszcze jakąś korektę tam się wykona. Żeby nie gubiło za dużo, chociaż sąsiadowi to może gubić. Poplon będzie miał posiany, chociaż dobra. Coś pisze. Dobra. No to teraz... To nie jest to pole, no to chyba to będzie. O Jezus. Skrzypi to krzesło. Siedzonko. Dobra, no to to chyba. Chociaż nie jestem pewien. Dobra, wiedźmy. Tylko mi sieczkarnia założona wcześniej. Który człowiek przewiany uczulenia. <clears throat> Dobra. Kurczę. Ciekawe, jak to sypać będzie. Jęczmień. Dobra. I sieczkarnia. Zrobimy kółko i zobaczymy, jak to leci. Tylko to... A, bo to jest to samo pole. Na koniec wykorzę.
No kawałek pola jest. A to tu do końca nie ciągnie się, pamiętam, bo rok temu kosiłem, więc... Dobra. Kurczę. Pierwszy przejazd to tak gonić nie będzie. Tu nierówno zawsze przy tych granicach. No i zobaczcie, tu no już końcówka pola, nie? Więc kilka hektarów będzie. Chyba kamień wpadł, słyszeliście? Z 2 hektary są na tym polu. Ja nie wiem, czy my zdążymy kółko jedno zrobić. No zobaczcie, widzowie, co tu się dzieje. Sąsiad zadbał dobrze. No i to bardzo dobrze. Dobra. No i tyle, co dojedziemy, no to pełno zaraz. Ja będę musiał tą odmianę od sąsiada wziąć, bo ja tam zasiałem też, ale ja wątpię, że u mnie będzie tak dobrze sypać. A mi też na ten nawóz nie stać. Dobra, pogonić możemy trochę. To jęczmień taki niziutki to, ale gęsty, ładny. Dobra. Jedziemy wysypać. To, żem pokosił. Ile my żem tu przejechali? Kawałeczek. Nie wiem, czy te dwie przyczepy starczą. Teraz jak to tu zajechać? Podcofię się kawałek. I tak na oko to tu gdzieś. Trochę bliżej może. Trochę zahaczyłem, ale dobra. Sypię.
Jak to wygląda? Trochę śmieci jeszcze sita. Tak z tyłu to wygląda w ogóle. Niby nic, trochę leży. Ale tu połówki, tu mocarnie skręcimy. I sita otwór. Zamknąłem trochę. Zobaczymy, co to będzie. Dobra. To wezmę. Czekajcie. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, trzy. Na razie tyle starczy. Zobaczymy. Jak kolejny zbiornik nakosimy. Dobra, dwójkę, na trójce jedziemy. Nawigację trzeba zamontować, będzie samo jeździć. Ładnie idzie. Jak wściekły bizon. Pierwszy test w ogóle w tym sezonie tego bizona. Z tą nowości. Kto pole skosił sąsiada, to jeszcze jedno ma i wtedy lecimy do mnie kosić. Powinienem dojechać, ale to nigdy nic nie wiadomo. Sypie jak chory. Co, żeby tak sypało, to... A nie. Jak u mnie tak będzie sypać, to ja nie pomieszczę. Gdzie ja to sypać będę? Jakie tam miejsca nie mam w ogóle. Dobra, na drugą sypię, bo to i tak na jedną nie wejdzie. Tu się przetniemy gdzieś.
Dobra. I gaz. Chyba dobrze wysoko jadę. Chociaż nie wiem. Kurde. No dobrze. Trzeba uważać. Ale nie zahaczyć. Co? Widzowie, zahaczyć. Zobaczcie. Nie zatrzymał się to. To już na tyle koszenia było. Dobra. No ubywa bizonkiem. Powoli ubywa. Wtedy u mnie oczywiście, widzowie, na sieczkę żyto tniemy, bo nie przemyślałem trochę tego i zasiałem na najdalszych polach. Bo słomy ja sam nie będę woził, to za daleko. Jedynie na sprzedaż, a ludzie nie chcą skupować za bardzo. Siano jeszcze kupują, ale słomę to za bardzo nie chcą. Dobra, widzowie. To tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Na razie, cześć, do następnego. Pa, pa.